To są nasze niewinne rozmowy i kolejne nasze spotkanie z wyjątkowym gościem, którego dzisiaj z Kasią będziemy przepytywać.
Tak, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witajcie, cześć.
Doktor Maria. Cześć, cześć, doktor Maria Weryńska-Kalemba z nami dzisiaj i będziemy rozmawiać na temat ważny, bardzo ważny. Taki temat, który towarzyszy nam praktycznie każdego dnia. Temat dnia codziennego. Stres. I o ile stres jest potrzebny, stres jest również częścią naszego życia. Można mówić o takim stresie, który jest dobry i motywujący, który pozwala nam sprostać wyzwaniom i ma wiele innych dobrych cech.
Motywujący.
To jest też taki stres, o którym się mówi przewlekły. Stres, który no już rzeczywiście jest bardzo niepokojący. Jest takim stresem, który może w różny sposób po prostu nas dotyczyć, ale przede wszystkim może bardzo dotykać naszego zdrowia i to zdrowia fizycznego i nie tylko psychicznego. I my, Marysiu, chciałybyśmy dzisiaj porozmawiać z Tobą na temat efektów tego, co Ty widzisz u drugiego człowieka, czyli efektów tego stresu przewlekłego, tego niedobrego stresu. W ogóle zapytać Cię, czy w ogóle jest coś takiego jak efekty w postaci właśnie tego, co widzimy na ciele, bo Ty przede wszystkim zajmujesz się pacjentami dermatologicznymi i nie tylko. Natomiast jak to jest? Jak ty to widzisz?
Słuchajcie, przede wszystkim cześć, dzień dobry jeszcze raz wszystkim. No bardzo dziękuję Wam za zaproszenie. Cieszę się, że podjęłyśmy w ogóle taki temat i taką rozmowę, ponieważ no rzeczywiście dermatolog to jest taki lekarz, który widzi jakby od drugiej strony. Wy jakby bardziej, myślę, Kasiu, ty bardziej jakby pacjenta zaglądasz troszkę do środka, my widzimy to, co jest na zewnątrz. Monika z tyloma osobami rozmawia, że myślę, że już z każdej strony poznała tak wiele tematów i osób, że też na każdy temat na pewno bardzo dużo wiesz. Wydaje mi się, że człowiek jest całością. To już ta medycyna holistyczna dzisiaj do wszystkich dziedzin medycyny wchodzi i fajnie, że tak jest. My nie możemy oderwać jednego czy drugiego narządu człowieka od jego całości, od jego osoby. I tak też jest ze skórą. Ta skóra jest takim zwierciadłem tego, co się dzieje w środku, zwierciadłem interny, tak się mówiło, zwierciadłem tych wszystkich procesów, tych dobrych, tych złych, które zachodzą w naszym organizmie. My to widzimy na skórze. Bardzo często dermatolog to jest taki lekarz, który właśnie diagnozuje pewne choroby poprzez to, że tą skórę ogląda. I tu jak najbardziej zgadzam się z tym i no jest oczywiście masę różnego rodzaju chorób, które pod wpływem stresu się mogą pojawiać, pod wpływem stresu mogą się nasilać.
Nasze leczenie zupełnie inaczej przebiega, jak pacjent rzeczywiście jest w stresie. I to nie jest ten eustres, tylko ten dystres, prawda? To rzeczywiście zupełnie inaczej wszystko przebiega. Jest osobna dziedzina dermatologii, która się nazywa psychodermatologia, bo ona została gdzieś w XX wieku tak naprawdę rozwinięta, rozbudowana, ale te zainteresowania między powiązaniem umysłu i ciała człowieka to już z okresu Hipokratesa wiemy, że były takie zainteresowania i w XX wieku ta psychodermatologia się bardzo rozwinęła. I ona tak jakby dzieli te schorzenia psychodermatologiczne na takie trzy podstawowe grupy, bardzo w jakimś skrócie mówiąc, i taki podstawowy bardzo podział Wam przedstawię. To są choroby dermatologiczne, w których stres może pogarszać przebieg choroby i to są typowo jednostki dermatologiczne, gdzie stres nam pogarsza przebieg choroby, takie jak na przykład łuszczyca, łysienie plackowate, na przykład bielactwo, liszaj płaski, atopowe zapalenie skóry. Jest grupa chorób typowo psychiatrycznych, jednostek psychiatrycznych, które się objawiają na skórze, takie jak na przykład trichotylomania, jak dysmorfofobia. Jest też grupa zaburzeń psychicznych, których jakby podłoże jest właśnie dermatologiczne, czyli na przykład pacjent zaczyna chorować na depresję, ma stany lękowe, jest w jakiejś izolacji społecznej pod wpływem chorób dermatologicznych, które go w pewnym sensie stygmatyzują, które powodują, że zapada na te choroby psychiczne. I tu jakby no, pole do rozmów jest ogromne i tak naprawdę co Was najbardziej interesuje, która grupa chorób, może tak.
No, mi się wydaje, że ta pierwsza i ta druga jest interesująca, przynajmniej tak z mojego punktu widzenia, no bo ja nie jestem lekarzem, tak jak ty, czy Kasia jest psychologiem, więc też bada tą duszę i to ciało. Czy to jest tak, że po człowieku można się zorientować, że on jest w jakimś silnym stresie? To, co powiedziałaś o bielactwie czy o łysieniu plackowatym, są takie objawy, które się rzucają nam w oczy, kiedy widzimy taką osobę, ale myślę sobie, że nie zawsze zdajemy sobie sprawę, że to właśnie jest wynik stresu. Czy to jest taka autoimmunologiczna choroba? Tak to działa?
Znaczy jest tak, że musimy mieć pewną predyspozycję, żeby rozwinęła się choroba. To są często nasze predyspozycje genetyczne, a pewne czynniki środowiskowe nam modulują tą chorobę, jakby powodują, że ona się ujawnia, powodują, że ona się lepiej lub gorzej leczy, że jest o większym lub mniejszym nasileniu. I tak jest na przykład z łuszczycą, która potrafi się ujawnić u pacjenta z predyspozycją genetyczną pod wpływem silnego stresu. I może tak być. W przypadku atopowego zapalenia skóry również. Tutaj pacjenci, którzy mają predyspozycję genetyczną w rodzinach, Są to często dzieciaki na przykład, które pod wpływem jakichś stresów szkolnych, czy jakichś traumatycznych przeżyć, czy rozwodu rodziców mają gorszy przebieg tej choroby. Nawet infekcja, czy szczepienie, czy jakiekolwiek inne wydarzenie w życiu tego dziecka, zwykłe przeziębienie może powodować dla układu immunologicznego, że jest to rodzaj stresu i przez to jakby ta choroba przebiega nagle gwałtowniej, prawda? I się może okresowo nasilać. Także to jak najbardziej widać. Bardzo dobrze jest w okresie tych zaostrzeń, jak widzimy, że jest taka potrzeba, że pacjent rzeczywiście jest w stresie, dołączyć do tego klasycznego leczenia dermatologicznego, na przykład właśnie psychoterapię. Czasami to się wiąże z tym, że pacjenci są troszkę zaskoczeni, że ja taką propozycję daję, a część z nich reaguje bardzo pozytywnie i bardzo chcą i jak podejmują tą psychoterapię jednocześnie z leczeniem takim konwencjonalnym, dermatologicznym, no te efekty mamy zdecydowanie lepsze.
No to ja muszę powiedzieć, że o to miałam cię zapytać, ale już odpowiedziałaś na moje pytanie, czy ty jesteś w stanie gdzieś tam już tak po tych symptomach określić, że być może to jest pacjent, który potrzebuje wsparcia psychologicznego, a odpowiedziałaś i mam takie poczucie, że to jest niezwykła właśnie holistyczna droga i podejście całościowe.
To nie zawsze jest proste, słuchajcie, bo czasami jest tak, że nam się wydaje, że my tutaj bardzo pomożemy tą sugestią i powiemy, że tutaj widzimy, że prawda, przydałoby się takie wsparcie, a czasami to się kończy tym, że pacjent troszeczkę się wycofuje, troszeczkę się obawia tego, nie do końca jakby tutaj ufa temu, ale mam taką grupę pacjentów, którzy jakby podejmują tą próbę i okazuje się, że oni bardzo fajnie potem po jakimś czasie przychodzą i mówią, że są wdzięczni za taką sugestię, albo rodzice na przykład mówią, że sobie nie zdawali sprawy, że pewne rzeczy, które dla nich wydawały się błahe, nieistotne, okazuje się, że jednak to dla tego dzieciątka był jakiś stres, jakiś kłopot i to wsparcie spowodowało, że się bardzo pięknie na przykład nam choroby leczą.
Wiem, wiem. Mhm.
Ten układ immunologiczny nasz, tajemniczy jeszcze w wielu aspektach, ale wielu już poznany, ośrodkowy układ nerwowy i skóra komunikują się ze sobą.
Mhm.
One rozmawiają językiem, to jest język biochemiczny, to jest język neurotransmiterów, neuropeptydów, za pośrednictwem których te bodźce docierają do tych wszystkich systemów. I zdarza się, że to my widzimy na skórze, bo to też jest narząd immunologiczny skóra, to jak najbardziej, my to wiemy doskonale, że są te same komórki układu odpornościowego w skórze, jak w wielu innych narządach i ta komunikacja w tym organizmie cały czas jest.
Mhm. Mhm.
Ja chciałam zapytać o te czynniki stresogenne. Czy to musi być zawsze bardzo silny stres?
Mhm.
Czy chodzi o życie w takim permanentnym stresie, stresie długotrwałym? Bo chyba on jest dla nas najbardziej szkodliwy. Czy życie
Mhm.
Myślę, że tak.
codzienne niesie takie sytuacje?
Słuchajcie, no myślę, że to jest tak, jak też pewnie dziewczyny doskonale wiecie, Kasia nam to pewnie tu potrafi wszystko wytłumaczyć dużo lepiej niż ja jako dermatolog, natomiast wszystko zależy od tego, jak dany organizm sobie radzi.
Mhm.
Mhm.
Dla pilota życie jest bardzo stresujące, dla dermatologa może to jest inny stres, dla psychoterapeuty, dla dziennikarki może to jest zupełnie coś innego. Może wasz stres mnie by przytłaczał, może moje problemy, z którymi ja się stykam w pracy, byłyby dla was dużym stresem. Natomiast no, pewnie są osoby, które żyją w dużo gorszym stresie niż my, a radzą sobie z nim dużo lepiej, nie?
Mhm. Mhm.
Także to już jest kwestia chyba osobowości też i tych mechanizmów, które mamy, żeby sobie z tym radzić.
Indywidualne.
Do pewnych bodźców, myślę, przywykamy, a pewne ciągle jednak są dla nas problemem.
Tak, tak, przerastają nas. No to Marysia już odpowiada jak psycholog, to zależy. <laughs>
Znaczy to jest indywidualne.
Tak.
Można jakoś temu zapobiegać? Na przykład jeżeli wiemy, że genetycznie gdzieś możemy być obciążeni, to co powiedziałaś, Marysiu, jakimś schorzeniem dermatologicznym, że istnieje ryzyko, nawet jeżeli ta choroba u nas nie jest jeszcze ujawniona. No to właśnie, i też do Kasi to w takim razie pytanie, dziewczyny, no bo to holistyczne spojrzenie jest bardzo cenne.
Mhm.
Jak zapobiec? Czy da się zapobiec? No bo nie da się uniknąć stresu w życiu codziennym.
Mhm.
No jak pracować?
Czy myślę, że tutaj indywidualnie każdy sobie musi wytworzyć swój system radzenia sobie z tymi stresami. Dla jednego to będzie sport, dla drugiego to będzie jakaś inna forma, nie wiem, treningu, jakiegoś relaksu, właśnie rozmowa z psychoterapeutą, jakieś zainteresowanie, jakaś odskocznia od tych wszystkich problemów, w jakich się znajdujemy. Ich nie unikniemy. Całe nasze życie tym stresem jednak jakimś tam będzie. Myślę, że nie ma ludzi od tego wolnych.
Mhm.
I też czasami pacjenci się uśmiechają do mnie, jak ja mówię, nie wolno się panu stresować, nie wolno się pani stresować, musi pani tam pewne tematy poodcinać, proszę pomyśleć o sobie, zadbać o tą skórę, bo to jest też powiązane. No to czasami się tak tylko uśmiechają do mnie pacjenci, no a pani to też przecież się stresuje. No stresujemy się absolutnie wszyscy i tutaj nie ma na to jednej dobrej odpowiedzi. Myślę, że
Tak, to nie ma wyjątków, mam wrażenie, nie? Ale Marysiu, jak powiedziałaś o tym takim podejściu holistycznym, ale w ogóle o podejściu z jednej strony do pacjenta, ale też z drugiej strony to, co robisz, ta psychoedukacja może być niezwykle cennym elementem zdrowienia, nie? Takie trochę opowiadanie o tym, tak jak nam dzisiaj opowiadasz. Mam wrażenie, że może zachęcić takiego pacjenta przede wszystkim do spojrzenia na siebie. I tak zastanawiam się, na ile tutaj świadomość obserwowania własnego ciała będzie miała znaczenie. Jak myślisz?
Czyli takie.
Myślę, że w takich zawodach jak nasze generalnie ta empatia jest potrzebna, nie? I ona się bardzo przydaje i wydaje mi się, że tutaj ta rozmowa bardzo często w mojej osobistej jakiejś tam praktyce zawodowej wykraczają te rozmowy poza temat tylko i wyłącznie wypisania jakichś zaleceń, leków, recept, ustalenia diagnozy i tak dalej.
Mhm.
Bardzo często rozmawiamy o wielu sprawach. Rozmawiamy o życiu, o zainteresowaniach, o pracy z pacjentami gdzieś między wierszami. Czasami się dopiero buduje jakby cała ta konstrukcja tego, jak będziemy się leczyć, co będziemy robić, jaki będzie mieć potem compliance, jaki będzie realizowanie przez pacjenta tej mojej wizji tego leczenia. Ja tak zostałam nauczona, ja miałam cudownych nauczycieli dermatologii i w klinice zabrzańskiej, gdzie pracowałam przez lata, tak się z pacjentami pracowało. Ja pamiętam moją szefową, pamiętam moje koleżanki, one mnie tego nauczyły. Dlatego mnie ta dermatologia tak bardzo zawsze fascynowała, bo ja wtedy obserwowałam moje starsze koleżanki i pacjent wchodził i zaczynamy rozmawiać o wielu rzeczach. Okazywało się, że go pamiętają z ostatniej rozmowy i tam rozmawiali o swojej rodzinie, o pracy i tak dalej. Ja byłam zawsze zafascynowana, że tak dobrze znają tych pacjentów. Troszkę dzisiaj ten pęd powoduje, że może mamy mniej czasu na te rozmowy, ale ja się zawsze staram jednak troszkę z tym pacjentem zagadnąć. Czasami wychodzą z tego nawet zabawne różne sytuacje. Okazuje się, że mamy bardzo dużo wspólnych znajomych, żyjemy w małym mieście, mamy dzieci w tych samych szkołach i tak dalej. Natomiast do czego zmierzam? Wydaje mi się, że to jest dzisiaj ludziom potrzebne, żeby jednak porozmawiać też, nie tylko o tych suchych zaleceniach, o tym, jakie są możliwości, jak będziemy się leczyć, tylko tak naprawdę troszeczkę się zatrzymać u tego lekarza swojego i porozmawiać troszeczkę o tych wszystkich problemach, o tym, jaki to może mieć wpływ na nas, że na przykład w takim stresie się znajdujemy i jak to wpływa na naszą skórę. To jest bardzo ciekawe i skóra, w ogóle ośrodkowy układ nerwowy embrionalnie są nawet ze sobą powiązane. One pochodzą z tego samego listka zarodkowego, z ektodermy i to już rozwojowo są ze sobą gdzieś tam tematy powiązane. Natomiast jak możemy zapobiegać chorobom? Na pewno jest ogromne pole tych czynników środowiskowych, które możemy modyfikować, bo pewnych predyspozycji genetycznych nie zmienimy. To, co mnie Monika zapytałaś.
Mhm.
Nie zmienimy tego, na to jeszcze nie mamy na dzień dzisiejszy lekarstwa, natomiast możemy bardzo swoim trybem życia, czyli tym, czy unikamy używek, jak śpimy, jak się odżywiamy, jaką mamy aktywność fizyczną, społeczną, możemy mieć naprawdę bardzo duży wpływ i to jakby ostatnimi czasy nawet uważa się, że więcej możemy zdziałać my naszym trybem życia niż nawet obarczać tylko i wyłącznie za wszystko nasze geny, prawda?
Mhm. Tak.
Tak, zdecydowanie. Plus jeszcze ta obserwacja, o której mówisz, obserwacja swojego ciała, w jakim ja jestem stanie, jak to się nasila, co jest z czym
Tak.
Się zmienia.
powiązane, co mi szkodzi, czy się zmienia, nie? Tak mam takie poczucie, jak o tym mówisz, że to tak.
Nie każdy jest tak wyczulony, prawda? Nie każdy to potrafi, ale jak jest pacjent, który to potrafi, zawsze się pytamy, czy z czymś wiąże zaostrzenie choroby, czy coś takiego się wydarzyło, czy jakieś były właśnie przeżycia, czy jakieś sytuacje wystąpiły.
Mhm.
Pytamy o to. I pacjenci rzeczywiście czasami wiedzą, intuicyjnie wyczuwają, mówią nam o tym, ale są też takie osoby, które się w ogóle na tym nie skupiają.
Mhm.
W ogóle nie prowadzą takiej samoobserwacji.
Samoobserwacji. Mhm. A to wtedy pomaga, czy opóźnia proces?
Tak, a to jest cenne. Na pewno pomaga. Ja uważam, że pomaga.
Ale pomaga samoobserwacja, tak?
Pomaga.
Mhm, okej.
Pomaga. Posiadanie jakiejś,
Bo szybciej można znaleźć przyczynę.
No tak, tak, tak.
tak, posiadanie jakiejś własnej właśnie teorii na temat tego, dlaczego teraz się tu znalazłem, oczywiście jak najbardziej pomaga.
Mhm.
Tak samo jak no, kiedyś zapytała mnie koleżanka, powiedz mi Marysia, czy ty to lubisz, żeby pacjenci też przed wizytą sobie poczytali w internecie. Oczywiście, ja też uważam, że to jest bardzo dobre. I taki pacjent wyedukowany, pacjent, który przychodzi do nas i możemy już też takim językiem troszeczkę rozmawiać bardziej medycznym, to jest super i absolutnie uważam, że to nie jest szkodliwe, bo pacjenci czasem się tego wstydzą.
Tak.
Przyznać się.
I mówią, no pani doktor, muszę się przyznać, że coś tam poczytałem. Bardzo dobrze, to jest bardzo dobre. Żebyśmy wiedzieli też, a jeszcze jak mi się uda postawić taką diagnozę, jak było w internecie, to już w ogóle jest super.
<laughs>
Jest świetnie i wiem, że już wtedy mi pacjent wreszcie zaufa bez problemów żadnych.
Ja pozwólcie jeszcze zapytam, czy Marysiu, w grupie twoich pacjentów rośnie liczba dzieci i młodzieży? Czy jest tak, że te czasy jednak dla nich nie są łagodne i dobre?
Zdecydowanie. Nie są dla nich dobre czasy. Z wieloma nauczycielkami o tym rozmawiałam, to też są moimi pacjentkami, zawsze o to zagaduję, dlaczego tak jest. Myślę, że te czasy są dla nich bardzo trudne. Podobno nie uczą się więcej niż my, chociaż ja mam wrażenie, że uczą się więcej niż my. Mają dużo więcej rozpraszaczy na pewno. Mam wrażenie, że dzieci mają dzisiaj w ogóle niższą samoocenę.
Mhm.
Mhm.
Myśmy chyba troszeczkę jednak mimo wszystko bardziej wierzyli w siebie. Też mieliśmy różne stresy, różne problemy, ale chyba jednak ta wiara w siebie była w nas bardziej. Wątpią dzisiaj dzieci w swoje umiejętności, dziewczynki wątpią w swój wygląd, chłopcy są bardzo samotni, nie mają przyjaciół. To jest bardzo przykre. Ja tego chyba najwięcej jednak widzę po młodzieży licealnej, bo taka młodzież przychodzi na przykład z trądzikiem i widzę po nich, że oni naprawdę Mało mają tych kontaktów między sobą, za mało. Nie wszyscy tych kontaktów chcą.
Mhm.
I mam wrażenie, że to też jest problem, że jakby te grupy wsparcia są bardzo ważne, rówieśnicze, nie? Żeby tych przyjaciół mieć i się na różnych zajęciach spotykać, nie tylko w szkole. Myśmy się spotykali dużo, mam wrażenie, poza szkołą też na różnych zajęciach.
Tak, tak, to prawda.
I dzisiaj to jakoś chyba się troszeczkę wymyka też rodzicom spod kontroli, jak od nich wymagać, ale nie przesadzić, i jak jednocześnie pozwolić im troszkę wybrać też tą swoją drogę. Myśmy się w liceum bardzo dużo, wydaje mi się, uczyli o różnych rzeczach. Oni już się bardzo profilują i troszkę brakuje może takiego czasu też wolnego.
Mhm.
I to się przekłada potem, tak, na te problemy.
Dyscyplina.
Trądzik jest efektem też, czy nie?
To znaczy, patogeneza trądziku jest zupełnie inna, natomiast stres jak najbardziej
Czy tylko nie?
Pogarsza.
może pogarszać przebieg.
Zaostrzyć.
Zaostrzyć.
Mhm.
Właściwie słuchajcie, jakbyśmy się przyjrzeli, to chyba nie ma w dermatologii takiej choroby, w której silny stres by nam nie pogarszał gojenia, nie utrudniał leczenia, nawet zwykłe choroby wirusowe, to wiecie doskonale, nawet zwykła opryszczka, brodawki wirusowe, dużo gorzej się będą leczyć i będzie gorzej przebiegać choroba, jak jest stres.
Mhm.
Także jak najbardziej myślę, że trądzik też. No, ta młodzież przychodzi rzeczywiście taka różna. No, przychodzą też takie dzieciaki bardzo już wiedzące, co chcą robić w życiu i fajnie, ale są też takie, które potrzebują tego wsparcia. I myślę, że dużo dzisiaj też korzysta z psychoterapii. To jest bardzo dobre.
Mhm.
Mhm.
Tak, to prawda. Natomiast muszę tak przyznać to, co powiedziałaś, Marysiu, a propos właśnie tych czasów, w których żyjemy. Wszyscy jesteśmy, tak mam wrażenie, trochę pomiędzy światami, bo nasze dzieci też już są bardzo świadome, trafiają jeszcze czasami na stare wzorce i teraz same nie wiedzą, jak w tym wszystkim się odnaleźć, ale to ja myślę sobie, jest temat na kolejny odcinek właśnie dzieci w dzisiejszym świecie.
Trochę to zagubienie.
Natomiast rzeczywiście tak, to ogromne zagubienie, które może wpływać. Znaczy ja mogę powiedzieć, ja jestem sama przykładem dziewczynki, która bardzo mocno była obsypana trądzikiem. Miałam naprawdę bardzo, bardzo wiele lat trudną skórę, a stres szkolny, przede wszystkim ten szkolny, wtedy kiedy, wiecie, te wszystkie hormony buzują, przecież to jest ten okres rozwoju i z jednej strony fizjologicznego i psychicznego, bo jest przebudowa mózgu, to wszystko tak bardzo wpływało i nasilało objawy, ale zdecydowanie to też, co pomogło, to już chyba wtedy takie myślenie w kontekście, co mi szkodzi, nie? Na co mogę sobie pozwolić, czego unikać, co było bardzo trudne, no bo też były takie czasy, że no nie mogliśmy sobie tak często tak psychicznie pomóc, bo dopiero wtedy było, wiecie, że psycholog czy psychoterapeuta to był ktoś po prostu z innego świata. Natomiast ja mam takie poczucie w ogóle, Marysiu, jak ja ciebie słucham, To tak trochę do podsumowania, że wiesz, czego sobie życzę, albo czego sobie życzmy? Większej ilości takich lekarzy. Jestem aż wzruszona, takich jak ty, którzy podchodzą holistycznie, którzy podchodzą empatycznie, którzy podchodzą z taką wnikliwością, ale aż mam się gęsią skórkę, jak o tym mówię, z takim
Empatyczny. Tak.
Ja już teraz też.
ogromnym szacunkiem do drugiego człowieka, bo jak się z tobą rozmawia i ciebie się słucha, to wiesz co, ja z tyłu głowy wyświetla ci się taki neon.
Ale to prawda.
Jak widzę taki neon, człowiek przede wszystkim. I to jest wzruszające, bo ja naprawdę życzę nam wszystkim, żebyśmy trafiali na takich lekarzy i myślę, że ty dajesz dużo wiary w to, że lekarz nie jest tylko od postawienia diagnozy i zlecenia leczenia, tylko ty jesteś lekarzem, który naprawdę może wiele obszarów zagospodarować, co pewnie łączy się z dodatkowym stresem twoim, <laughs> bo to też jest wydatkowanie ogromnej energii i zaangażowania, ale mam takie wrażenie, że chyba to jest pasja, co?
Super. Zaopiekować.
Na pewno tak. Ja Wam bardzo dziękuję za te miłe słowa i za to zaproszenie. I ja z mojej strony mogę powiedzieć tylko tyle, że ja sobie życzę jak najwięcej takich rozmów i takich kobiet, żebyśmy się spotykały, żebyśmy gadały, bo naprawdę możemy się nawzajem dużo nauczyć od siebie i się
Siebie dowiedzieć.
Tak.
inspirować i dawać sobie właśnie taką motywację do tego, żeby dalej pracować i naprawdę było mi bardzo, bardzo miło. Ja muszę powoli uciekać do moich pacjentów.
Nam również. Tak, my nie chcemy przedłużać, bo wiemy, że oni czekają i tak,
Tak, tak, tak. Cierpliwie na swoją panią
Bardzo
cierpliwie.
doktor.
Bardzo Wam dziękuję również za tą rozmowę.
bardzo dziękuję i do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Do usłyszenia i do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Cześć.
Pa.
Pa.